Pozdrawiam serdecznie, cześć czołem. Tak, wiem, jest, proszę Państwa, jest jeszcze trochę ciemno. Na samym wstępie chciałbym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt bożonarodzeniowych, dużo zdrowia, dużo szczęścia, pomyślności, radości, sukcesów w życiu. Przede wszystkim zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze, zdrowie jest tylko jedno, zdrowia się nie kupi. Przemierzamy las nocą. W momencie wejścia do lasu była godzina 5 chyba 14, teraz jest 5:52. Tam w oddali jak świecę zambona. My przemieszczamy się dalej. W tym momencie tą polną ścieżką. Blisko mnie jest rezerwat przyrody Węże. Jeszcze raz Państwu życzę wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za oglądanie moich filmów. Czapka z głów. Jak to się mówi, łysy z lasu. No a mi też czapkę przewieje trochę klasę. Rezerwat przyrody Węże jest fajny, zakratowany jaskinie. No to ja dalej. Szczególnie na rezerwacie przyrody Węże jest jeszcze mogiła żołnierza. Ja tam byłem chyba 12 razy aż na Wężach. Bardzo piękny rezerwat. Szachownica mi się mega podobała. Rezerwat przyrody Szachownica, bardzo polecam. Byłem tam na szachownicy do pięciu razy. Za każdym razem, no może 2, 4, 5, tak do 5. Za każdym razem widoki niesamowite. Proszę bardzo. Świecimy sobie latareczką. Jest ten klimat lasu. Zawsze idziemy się rozbić na jakieś obozowisko. Dzisiaj oczywiście standardowo wziąłem racje żywnościowe SR, gdyż może zostanę się, no już może nie typowo na 2 dni, ale do jutra może być, może się zostanę, bo się zabezpieczyłem w żywność, tylko nie w papierosy. Oczywiście nie piję alkoholu, bo Boże nie chwal się, ale muszę to powiedzieć, już 2 lata jak nie piję alkoholu. Przemierzamy las dalej. Tam ogólnie jak świecę światłem, tu jest paśnik, będzie na lewo. Na prawo droga wiedzie na Zalesiaki Pieńki. Proszę spojrzeć. Tak pięknie. Tylko las i brzask. Idziemy dalej. Ile się już nagrywa? 2 minutki. Także proszę Państwa, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości, samych sukcesów w życiu. Przede wszystkim zdrowia. Niby pieniądz szczęścia nie daje, ale cóż się zrobi bez tych pieniędzy. Na plecach niezawodne, plecak Alice US Army, wersja największa, czyli Large. Jest to o tyle fajna wersja, że pomieści dosłownie wszystko, cały pokój. Plus 3 te małe kieszenie dedykowane na magazynki do M16 M4. Ale ja tam trzymam 100 gram kawy, 100 gram cukru i powerbank.
Także tu idziemy dalej. Sobie świecimy. Fajna ścieżka. No myślę, że będzie gdzie się rozbijać, gdzie tworzyć obozowisko i w ogóle. Także, proszę Państwa, tak jak widać, jakieś poniszczone drzewka. W ogóle wiele ludzi burzy się, że jest wycinka w lesie, ale pamiętajmy, że drzewa, które są ścinane zimą, często widzę, jak wywożą te drzewa. Na przykład u mnie w Pajęcznie za miastem, nie tu, gdzie teraz jestem, bo teraz jestem za Działoszynem. U mnie w Pajęcznie tak, ścieli drzewa, natomiast w miejsce drzew postawili drogę pożarową, czyli w pewnym sensie dobrze zrobili, ponieważ typowy, nie wiem to o wszystkie, żeby kogoś nie obrazić, typowy ktoś pójdzie do lasu, zacznie palić śmieciami, jak opętany i niestety ten ogień mu się rozprzestrzeni. A tak to, jeżeli ktoś dba o ognisko, o zabezpieczanie lasu, ja na przykład, jeżeli mam żywy ogień, kopię saperką i pozdrawiam serdecznie Dashboard.